Dzień dobry wszystkim. Yy, Witam Was serdecznie. Jeden z moich następnych pomysłów yy, zmiany, zmiany wyglądu, troszeczkę poprawy funkcjonowania broni karabinu, przynajmniej pod moim, pod mój użytek. <clears throat> To jest mój S A R osiemdziesiąt malezyjski. Jego oryginalna kolba z tworzywa i moja kolba dorobiona ze sklejki. Chodziło mi o to, żeby ją troszeczkę przypominał bardziej aeroski układ i yy, po prostu ta kolba jest o kilka centymetrów dłuższa. Jak dla mnie to jest bardzo dobre, ponieważ przyrządy yy, oddaliłem troszeczkę od oka przyrządy. Teraz dobra, odłożymy karabin. Jak jest to zostało zrobione? Odwzorowane zostało to ze, inaczej. Yy, kilkanaście warstw sklejki na grubość, na grubość kolby. Jak widać, tutaj jest to, jest to sklejka. Wycięty został wzór z grubsza. Następnie, yy, ponieważ nie mam żadnych narzędzi jakichś tam szczególnych do, do zrobienia, jak widzimy, są paski. Więc ten wzór, który już tu był trójkąt i wyprowadzenie z obudową, wszystkim to zrobiło się, składa się z trzech modułów. Moduł pierwszy sama kolba, moduł drugi yy, przedłużenie, yy, można powiedzieć tej prowadnicy, czy tam przedłużenie, i moduł trzeci sam montaż. Zostało to pocięte na trzy elementy. Następnie każdy z tych elementów został pocięty na plastry. Jak widać. Został pocięty na plastry. Oczywiście już nie oprócz samego, samego bloku montażu. Następnie każdy z plastrów przy pomocy wzornika został oznakowany, znaczy w sensie został szablon y, nałożony na każdy z tych plastrów i na szlifierce zostało zebrany nadmiar materiału. Inaczej bym nie, nie miał możliwości wytoczenia tego, więc w ten sposób zostało to zrobione. Tu mam przygotowany inny już, bo chcę zrobić pod montaż prowadnicy i lufy od A R, i, i kolby od A R A piętnaście. No ale to mniej więcej tak to zajmowało drążenie. Wydrążenie, kształtka, pomiar i tak dalej. Taki pomysł po prostu na zrobienie S A R osiemdziesiąt w troszeczkę innej konfiguracji, czyli z dłuższą, z dłuższą kolbą. No, tu sobie zaraz to Odłożymy na chwilę. I mamy coś takiego. I mamy zrobione coś takiego. Ta kolba będzie jeszcze polakierowana i zostawiona. Już założę jeszcze kilka warstw. Mam tutaj taki swój lakier, tutaj wszystko. Ten nie będę już jej ściemniał, nie wiem, czyli już bejca. Aha, oczywiście ona malowana była hebanową bejcą. Nierówności pokryte były hebanową szpachlą. Hebanową szpachlą do, do drewna. No, tu będzie chwyt pod A R. Jak już przyjdzie mi przedłużka i, i, i prowadnica i kolba, obtoczę ten, ten element, nałożę na niego rurę. Także montaż już mam, zostanie obrobiony. Podejrzewam, że będzie wyglądał tak jak, tak jak to. Po położeniu lakieru mam nadzieję, że to będzie troszeczkę bardziej estetycznie wyglądać, aczkolwiek już teraz jest bardzo gładziutkie, miłe w dotyku i spełnia swoją funkcję. Dzięki wielkie. Do usłyszenia. Do widzenia. Cześć.